Nie wiem, czy to stało od dawna. I wtedy jak wyjdzie ta mapa, to wtedy będziemy się zastanawiać nad polskimi modyfikacjami. Bo myślę, ja nie widzę szczerze lepszej mapki niż od Arka. To dlatego właśnie mówię, że będziemy czekać, aż ją wyda. I mówię, tymczasowo, żeby już po prostu pewnie wam się już nudzi na oryginalnej mapce i na oryginalnych maszynach. To właśnie będziemy czekać, będziemy grać na Masseyu Fergusonie przez tam jakiś tam okres i wtedy jak już wyjdzie wszystko fajnie, wyjdzie od Arka mapka i to wszystko wyjdzie, no to wtedy będziemy nagrywać na polskiej mapce. Ale no to mówię, musimy chwilę się wstrzymać, dlatego że jeszcze mapka Arka nie została wydana i jak zostanie wydana, no to wtedy będziemy tam wszystko ogarniać. Ale no to mówię, jak wydają, to wtedy będziemy w sumie grać. Ale na razie gramy w sumie na mieszanej, bo w tym momencie jest polska mapa, a John Deere i Pottinger. Także mieszanina do wyboru, do koloru. Także dobra, w sumie skosiliśmy sobie i mogę sobie skoczyć po... Mogę no. Mogę wziąć P, teraz zgrabiarki i ją wypożyczyć, tak, ok. I co, lecimy w sumie po 60, bo myślę, że 60 powinna ile? Powinna sobie poradzić. Tak myślę. A czy to prawda? To się okaże. Ale nie, myślę, że spokojnie 60. Wiem, że tam pisze od 55, a 60 nie wiem, czy nie ma 50 koni chyba. Może i ma?
Nie wiem, naprawdę, ale myślę, że sobie powinna poradzić. To przecież nie ciężka zgrabiarka jest, no to myślę, że będzie ok. Czy nie, no ciężka, na pewno będzie swoje ważyła ta. No dobra, jednak przy 60 ta zgrabiarka to jest konkretna maszyna. Ale nie takie rzeczy widziałem. Także nie takie rzeczy widziałem. Że z 60 inne rzeczy targali. Fajnie się zapięło centralnie tu. Na tym wąższym, nie szerszym i wałek teoretycznie fajnie spasował. Ojej. Złóż się. Bo to się... Tu się coś zepsuło. Gałęzie są w powietrzu. No to jest chyba zepsute w tej mapce. Że jak widzicie, gałązki są w powietrzu. Ale to nam nie przeszkadza, nie, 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 żeby co, gadane, że o, narzeka, narzeka, narzeka. Ale nie. Żeby nie było, że nie narzekam, że narzekam, to... A sobie mogę sobie polem przejechać do równa. To chyba nie to jeszcze jedno pole. No, jeszcze jedno pole musimy sobie przejechać. I podnieśmy sobie kamerę delikatnie do góry, żebyście cokolwiek widzieli. No dobra, no to dzisiaj 60 360 król pola, czyli zobaczymy, czy sobie poradzi z tak szeroką zgrabiarką, jaka jest oto ona. Panie. Patrzcie, patrzcie sobie, jak leci sobie 60. Z tą zgrabiareczką radzi. No wprost. Jakby ta zgrabiarka była zastosowana do niej, specjalnie pod nią wyprodukowana. No patrzcie. Idealnie.
Także nie ma co się obawiać, że 60 sobie nie poradzi. Teraz musimy sobie zrobić takiego... Zawsze sobie robię, jak jestem w polu, zawsze robię paski tak, ale nigdy nie zapominam o poprzeczniaku w taki sposób. Chociaż wiem, że to szczerze jest delikatnie głupie, ale nie wiem, tak po prostu zawsze robię takie dwa poprzeczniki z przodu i z tyłu. W zależności jakie jest pole. Jeżeli masz całe pole równe, to nigdy nie robię poprzeczniaków, tylko non stop paski. A jak mam pole, powiedzmy, przy drodze mi się kończy, a zaczyna mi się, powiedzmy, przy miedzy, zawsze z góry na dół zrobię jakiś pasek. Dobra, i w takim tempie, jak zrobimy tak szybko, jeszcze możemy to wrąbać, zebrać i wrzucić w silos. Także... A no, 60 sobie poradziła, jak widać, wprost idealnie. Także nie widzę w tym momencie lepszego ciągnika do zgrabiarki takiej niż 60. A jednak nie, jest różnica, nie? Jest wielka. Jakby przyszło taką malutką. Bo chciałem kupić szczerze małą. Ale jak zobaczyłem, że ona ma tylko 50, zapotrzebowanie od 55, no to 60 chyba, jak widzimy, sobie radzi. Z tymi 50, jak ma zapotrzebowanie 55 koni, to widzimy, że sobie 60 tak radzi, nie? Także no. No, jeszcze nam się uda chyba zebrać to w silos, żeby mieć to już z głowy jedno pole przynajmniej obrobione. Dobra. Co, pojedziemy sobie co? Jaśkiem. Jasiem pojedziemy sobie elegancko i obrobimy. Pojedziemy po tą przyczepę samozbierającą Jasiem. Obrócę sobie kamerę i dobra. Zgaszę. Podejdę do Jasia. No. Tylko musimy sobie... Gdzie są przyczepy samozbierające? Ja mam Krona, ona jest coś nie halo. Chociaż tak, wypożyczymy i jakby co, to jeszcze wypożyczymy Pottingera.
Dobra. I jedźmy po to nasze maszynki. Tak, pojedziemy na skrót, co ja się będę bawił, jeździł naokoło. Tu mam tak, mam tu jeszcze jedno pole do skoszenia łąki. I nie wiem, czy mam jeszcze, nie wiem, czy mam 3 łąki chyba na całej mapce tu były. Nie pamiętam już, ile łąk tu jest, chyba 3. Ale myślę, że jest ok. 26 minut. Szczerze, niczym się ta Krone nie różni od Pottingerki. Tylko że Pottingerka ma dłuższy dyszel, a Krone ma krótszy. Czekajcie. Zobaczymy, czy będziemy mogli podpiąć Kronę, bo kiedyś ona, pamiętam, się tak zbugowała, że nie chciała się podpinać w ogóle. No to, żem se teraz dorobił. Czekajcie. Garaż. Tak. Tak. I jeszcze raz. Okej. Aha. Dobra. Obróćmy tak, będziemy mieć więcej miejsca, żeby zapiąć. Mi tam nie zależy, w sensie, żeby jakoś, bo to akurat nie będzie kontynuowana seria, tylko tak dzisiaj po prostu. Włączamy. Zapięło się, ale nie ma wałka. No to teoretycznie no niby jest przyczepa samozbierającej z modyfikacji, ale nie działa mi, nie chce się podpinać wałek. Ale co tam. Przejdziemy tutaj, żeby było krócej. Tu i tam.
No bo tu mamy łąkę. Szczerze, ja jeździłem non stop. Ja jeździłem cały czas naokoło. Także chociaż w takim przypadku jak teraz zbieranie, to nie wiem, czy nie lepiej byłoby naokoło objechać. No tnie coś przy tej przyczepie. Strasznie. Widzicie nawet w środku. O. Może trzeba było wziąć oryginalną Pottingerkę. Ale no trudno już. Zbierzmy i przynajmniej zbierzmy to, co mamy i szczerze w sumie tyle. Tyle, co wrzucę jeszcze w silos. I tyle będzie na tym odcinku. Ja w ogóle nic nie widzę z tego Jaśka. Taką ma. Taka jest różnica wysokościowa. Dobra, dwa odcinki prawie są, elegancko, perfekcyjne. W ogóle muszę sobie zobaczyć dzisiaj, ile to ja już mam tam nagranych tych odcinków z Farming Simulator 2017 i zobaczymy. Jak opuszczę, to tak nie, a jak już podniosę, to już nie tnie w ogóle. Nie wiem, przez co to będzie. Także... No to nie jak mówię, no to dzisiaj to tylko tak, bo to jednak nie będzie ani seria z tego, ani nic, tylko tak po prostu. Mówię, bo mi się oryginalna mapka nie chciała włączyć, nie wiem dlaczego. Dlatego jakby ktoś wiedział, dlaczego się może mogła mi mapka nie włączać, to nie napisz w komentarzu. Dobra. No i prawie skończymy ten ostatni rządek. Pojedziemy, wyrąbiemy w silos i tyle będzie na tym odcinku dzisiejszym. Znaczy odcinkach teoretycznie. To jeden odcinek to nie jest, tylko dwa. Zawsze. No i z takiego malutkiego poletka mamy prawie 15 ton trawy. Nie 15 ton, 15 tysięcy. Dobra. Jedźmy w ten silos i wyrzućmy to. I będzie koniec.
To jest 25 tysięcy litrów, to jest, brakło mi do pełnej 10 tysięcy litrów. A. Silos ogólnie jest tutaj. Ojejciu. Tak? No, za daleko, że nawet za blisko. Musimy, słuchajcie, przepychać JCB-kiem jeszcze. Nie chcę tego zbierać, chcę po prostu poprzepychać to, co mi się jeszcze wysypało. Dobra. Pozbierajmy to już wszystko. I będziemy mieć to z głowy. Dobra. Taka cisza się, wiem, zrobiła. Ale dobra, także to było na tyle w tych odcinkach. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych odcineczków. Na razie.